Wydał ostatnie tchnienie i pękło jego serce. Łagodne, cierpliwe, miłosierne. Na szorstkim krzyżu pękło. Kiedy przygotowywano dla niego krzyż, nikt nie dbał o to, żeby on był wygodny, gładki, mięciutki, wymalowany. Był szorstki. Do niego się przytulił tak jak do szorstkiego ludzkiego serca. Takie serca ludzkie sobie wybiera. Umarł za tych kilkunastu, których widziałeś, za każdego spośród sześciu miliardów żyjących dzisiaj, za ciebie, Jezus Chrystus. Jeżeli chcesz to przeżyć w całej szorstkości swojego życia, to zapukaj w niemalowane drzewo Pana, aby On zapukał do ciebie. Zapraszam cię więc na rzeszowską dobrą nockę pod tytułem Zapukaj w niemalowane szesnastego marca do Kościoła Świętego Krzyża na ulicę trzeciego Maja w Rzeszowie na godzinę dziewiętnastą trzydzieści. Zapukaj w niemalowane, a usłyszysz, jak puka zmartwychwstanie.